Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bolo i dzisiaj wam pokażę, jak zbudować skrzynię pułapkę, ale taką, e, po której jak wasz kolega lub koleżanka otworzy ją, to aż podskoczy ze strachu. Zobaczycie zresztą. Pierwsze co potrzebujemy, to tutaj te oto rzeczy, które pokazuję. Bardzo proste w budowie, bardzo mało czasu zajmuje i można to naprawdę fajnie ukryć. Ja tutaj akurat nie będę pokazywał, jak to ukryć tam w profesjonalny sposób, bo to już naprawdę możecie sobie tutaj sami się domyśleć, bo to wszystko zależy od tego, gdzie to chcecie postawić, jaki macie domek, z czego. Ja tu akurat sobie zrobiłem domek z pomarańczowej wełny i wyłożyłem sobie podłogę dywanami. Także no, zobaczycie zaraz, jak to tutaj najpierw sobie zrobimy taką, takie trz-, dwie, yy, no, trzy yy, tory, tory sobie kładziemy. <laughs> Sorry, przejęzyczyłem się, nie? Naprawdę. Trzy tory sobie kładziemy w dół yy, i na to położymy sobie wagonik. Zaraz wam pokażę w ogóle, o co tutaj biega. Ten wagonik będzie sobie jeździł po tych torach, ale do tego jeszcze kładziemy stojak. Patrzcie. Walicie ten stojak, o! I ten teraz stojak jest na tym wagoniku i on z niego nie spadnie. Przynajmniej w mojej wersji Minecrafta, ale we wszystkich nowszych tak jest. Teraz dajemy tutaj włas, to jest... Tutaj trochę tak źle zrobiłem, bo ten włas jest głównie po to, żeby y, ukryć to. No a on tutaj właśnie <laughs> się bardziej tylko wyróżnia. Także więc źle zrobiłem. Jak macie chatkę z drewna, to ten włas jak najbardziej się przyda. Te dwa tory sobie zamieniamy na te tory magnetyczne i ten y, wagonik sobie spychamy tutaj na dół. I to już w sumie wszystko, to już jest cały mechanizm. Teraz jedynie co musimy, to tylko to zabunkrować jakoś i sobie zrobić, o, to będzie taki jakby chest tego creepera. Czyli nakładamy to na to, akurat tutaj to strasznie wiejsko i głupio wygląda, w ogóle nie, niepodobne do creepera, a to dlatego, że mam odpaloną paczkę Flows H D. No i pokażę wam jeszcze, jak to wygląda bez paczki Flows H D, żebyście mieli porównanie, bo wtedy to wygląda jak naprawdę prawdziwy creeper. No właśnie, tak nie robimy, tak jak właśnie teraz <laughs> zrobiłem, bo nie wyjedzie. Nie wyjedzie po prostu. No zaraz zobaczycie, bo akurat nagrywam dźwięk teraz akurat po tym, bo nie wiem czemu, ale jak nagrywałem, to mi się mikrofon nie włączył i się nie, nie nagrało. Także musiałem, byłem zmuszony nagrać dźwięk już po, po filmie. No. Na razie to nie działa, bo źle tutaj zrobiłem.
No i w sumie nie zabunkrowałem tego, tylko <laughs> tylko jeszcze bardziej to, tak powiedzmy, yy, nie wiem, wyodrębniłem w tle. Więc jest dlatego, no nie róbcie tak jak ja tutaj to próbowałem schować. Ta skrzynia nie powinna być właśnie w tym miejscu, tylko no właśnie powinna się zaczynać na tych torach magnetycznych, tych tutaj z tyłu. Tam, gdzie ten wagonik dojeżdża do góry. O, w tym właśnie miejscu. I teraz widzicie, ten właz, on tutaj się bardzo wyróżnia, dlatego jak macie chatkę jakąś z drewna albo coś w drewnie, to, to będzie, ten właz będzie naprawdę bardzo dobrze pasował, żeby to ukryć. Bo najgorsze jest ukrycie tego z tyłu. Bo jak tego włazu nie ma, to widać to, co jest tam w tle. Ale większość ludzi nie powinna w ogóle zwrócić na to uwagi. I teraz zobaczcie, o, otwieracie i wyjeżdża. Musicie parę razy popróbować, bo on się czasami zaklinuje. To jest normalne. Ale jak za pierwszym, jak wam wyjedzie i zamkniecie i się schowa, to znaczy, że działa w stu procentach. Czasami się tak o buguje tutaj, w tym miejscu. Dlatego musicie po prostu popróbować. To nie znaczy, że coś źle zabudowaliście, po prostu musicie popróbować i on się schowa sam i potem sam wyjedzie, jak podejdziecie do skrzyni. O, zobaczcie teraz na przykład. No, ktoś sobie idzie, bla, bla, bla i otwiera. Bum! I wyjechał. Tylko że on się od razu schował. O, teraz perfekcyjnie wyszło. Także widzicie, no tak to jest. Zaraz teraz wam pokażę, jak to wygląda bez resource packa. Dobra, nie ma resource packa. O, jak prawdziwy creeper, jak normalnie by wyszedł z podziemi. Także, no to będzie dobry sposób na przestraszenie waszych kumpli albo koleżanek, no kogo tam chcecie. I do tego dodaję bonus, jak schować skrzynki w domu. Bardzo proste i naprawdę <laughs> działa, bo sam próbowałem. Naprawdę super sposób, zobaczcie. Tutaj macie tabliczkę piec, tam są piece. Otwiera gościu drzwi, są piece, są piece. Dobra, czyli tutaj nie ma skrzynek. O! I są za drzwiami, a tak naprawdę ich w ogóle nie widać. Zobaczcie. Widzicie? Gościu wchodzi, nic. Zazwyczaj jak ktoś wchodzi, to nie zamyka drzwi, żeby zobaczyć, co jest za drzwiami. Tym bardziej w takim domku. Zobaczcie, te drzwi są tutaj przy ścianie. Teraz obejdziemy sobie domek i zobaczcie, tutaj nic nie widać. To jest właśnie, to jest tylko tak prowizorycznie zbudowany domek, tak w dwie minuty. Ale naprawdę możliwości są ogromne z tym. Zrobienie tego. To jest najprostszy trik, jaki jest i naprawdę super działa. Pokażę wam, jak to zrobić. Czyli budujemy sobie tutaj wejście na, na drzwi.
O, proszę, drzwi są przy ścianie, to musi być koniecznie, bo jak jest przy ścianie, to jest najmniej widoczne, no bo nikt nie pomyśli, że na przykład, że drzwi są przy ścianie, nie? I że za ścianą jeszcze, za tymi drzwiami może coś być. No wiecie, o co mi chodzi. Że za tą ścianą coś jeszcze może być. Bo to jest niemożliwe, że skoro co, no drzwi są przy ścianie, ściana to, przy tej ścianie kończy się dom, no to jakim w ogóle cudem może coś za tą ścianą być? To tak działa na psychikę ludzi. O, no zobaczcie, no nic. To jest naprawdę najprostszy trik i, i w sumie tyle. <laughs> Dobra, dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku i zapraszam was do ponownych obejrzeń film- moich filmików. <laughs> Sorry, znowu się przejęzyczyłem. Na razie, dobra, cześć, dajcie suba.